Możemy żyć cały czas w pewnej przekonaniu sprzed x lat, że dokument miał premiery o drugiej. Tak było rzeczywiście kiedyś. Pamiętam, że za chyba w 2009 roku czy 2010 nagrodzony tu film Marcela Łozińskiego miał premierę o pierwszej w nocy. Ale to są dawne czasy. Mówmy o tym, co się stało. Pan prezes Braun jest 3 lata, ja też jestem 3 lata. Mogę odpowiedzieć za to, co się stało w ostatnich 3 latach. Naprawdę, w ostatnich 3 latach powstało w Polsce 220 kanałów tematycznych. Zmieniła się całkowicie sytuacja nadawania. Widownia jest kompletnie rozczłonkowana. Wielkie stacje to są 4 stacje, które po prostu o 20 nie mogą dawać dokumentu, ponieważ widza dokumentu o tej porze nie ma. Dokument trzeba promować. Te pasma, które mamy, mają naprawdę bardzo dobrą widownię i jedynka także w czwartek ma teraz nowe pasmo i naprawdę badania wskazują, że są bardzo dobre wyniki. Naprawdę o 20 ten dokument obejrzy kilka razy mniej niż o 22:30. Proszę nam uwierzyć, mamy badania statystyczne. Ja wczoraj Markowi mówiłem o tym, że my to przedstawimy. Gdybyśmy wiedzieli, że jest tak dużo nieporozumień na temat pasm oglądania. Natomiast jest 200, ten sam film premierowy, który idzie, przepraszam, o 22:30 w jedynce premierowy polski, czy o 22:50 w poniedziałek, wtorek, każdy tydzień obejrzy w kanale tematycznym, w 3 kanałach co najmniej, wiele razy jest powtarzany.
Lechu, daj skończyć.
Kultura powtarza, czeka, tu jest szefowa redakcji filmowej, ona czeka na nasze premiery i te filmy są natychmiast pokazane o 20, o 15, o 18 i naprawdę to jest inny świat. Błagam, żebyście Państwo zaczęli to rozumieć, bo ja ciągle słyszę jakieś takie jakby poglądy sprzed 20 lat, 15, to jest zupełnie inna sytuacja. Chodzi o to, żeby ten dokument powstawał, żeby był jak najlepszy, żeby go dobrze promować, żeby festiwale wykorzystywać do promocji, żeby wykorzystywać wszystkie pasma telewizyjne, popularne. Dlatego jest List, dlatego jest Ekspres Reporterów, gdzie zawsze Olszański zapowiada polską premierę. I część widowni, kilkaset tysięcy zostaje, ogląda to. Jeżeli będziecie myśleli Państwo, że bez promocji dokument o 20 obejrzy 5 milionów widzów, tak jak M jak Miłość, to jesteście naiwni. Obejrzy to 200 tysięcy widzów. A pan Solorz z panem Miszczakiem będą się cieszyć z naszej głupoty, bo oczywiście to nie ma żadnego sensu. To nie ma... A nie wiem, o czym Państwo mówią w tym, ale o czym mówicie? Ale ja nie mówię o ekspresie, mówię, że promujemy tam następny. Ale pan nie rozumie, co ja mówię, że wykorzystujemy ekspres, żeby zapowiedzieć premierę po ekspresie dokumentu. Ja nie powiedziałem, ja nie mówię o ekspresie, że reportaż jest dokumentem, niech pan mi takich rzeczy nie opowiada.